To jest lipa. Właśnie ktoś z niej wysysa soki. W czasie, gdy tutaj w pobliżu praca wre, lipę zaatakował skupieniec lipowy. W dwa tysiące szesnastym roku w Rzeszowie stwierdzono pierwszy raz wystąpienie tego pluskwiaka, który pojawił się, przyszedł do nas akurat w, w rejonie cieszyńskim, gdzie się znajdujemy, przez Brawę Morawską, z nadmorza Śródziemnego, a wcześniej z Afryki. To zjawisko, które obserwujemy, to jest agregacja, czyli tworzenie się skupisk. Później pokażę, jaka jest skala tego. Jak widzicie, mają około cztery do pięciu milimetrów. Nazwa łacińska to Oxycarenus lavaterae. Ta lipa jest dość biedna. Kiedy inne lipy teraz jeszcze mają listki, ta już właściwie wygląda, jakby była gotowa do zimy. Właściwie wszyscy koło tego drzewa przechodzą i każdy myśli, że to jest mech jakiś na tym drzewie. Natomiast kiedy się zbliżyłem do niego, znalazłem właśnie to. Dzisiaj, kiedy wszyscy się kowidem zajmują, nas atakują powoli pluskwiaki z nadmorza Śródziemnego. Minus dziesięć stopni powoduje, że one wymierają. piętnaście stopni mrozu powoduje, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ich populacji wymrze. Ale aktualnie zimy nie są już takie mocne jak kiedyś, więc jeśli przetrwają, to nam lipy zjedzą. Tu jeszcze nawet na listkach siedzą.
Prawdopodobnie nie mają u nas wroga naturalnego, więc no wygląda to dosyć okazale, ale zobaczcie, jak ile tego jest. Cała lipa. Stąd ich nazwa, skupieniec lipowy. Pewnie skupiają się na lipach i, i se siedzą. I wszyscy przejeżdżają koło nich, koło tych drzew zaatakowanych. Chyba nikt się nie przyglądał temu, co tu się dzieje. Tak więc miał być krótki ten film, ale no nie mogę się powstrzymać, żeby tego nie filmować. Skupieniec lipowy. Skupił się na lipie. Pozdrawiam.